Dzisiaj zamierzam zbudować i przetestować ponad piętnaście ogromnych, śmiercionośnych broni LEGO, jak ten naładowany pistolet strzelecki, który trzeba załadować specjalnymi długimi rzutkami. I kiedy z niego strzelasz, automatycznie ładuje nową rzutkę. A na końcu filmu będę rywalizował z moimi przyjaciółmi o sto tysięcy dolarów w ostatecznej wojnie Battle Royale, tym prawdziwym średniowiecznym zamku. Więc nie traćmy czasu i zacznijmy budować. Najpierw spójrzmy na broń, której mogą używać minifigurki, jak ta kusza strzelająca ćwiekami lub ten element przypominający bazukę. Ale jedną z moich ulubionych broni minifigurek jest ta wyrzutnia ćwieków. Po prostu ładujesz zwykłego ćwieka, a on strzela całkiem daleko i celnie. To naprawdę fajnie wyglądająca broń i chciałbym jej użyć w ostatecznej bitwie, ale potrzebuję czegoś większego niż to. Zamówiłem więc powiększoną wersję miotacza klocków i myślę, że właśnie dotarła. O mój Boże, teraz wygląda to naprawdę fajnie w przeskalowanej wersji, ale kiedy obróciłem go na drugą stronę, okazało się, że jest prawie całkowicie zepsuty. Słuchajcie, jest pęknięcie, więc nie wiem, czy to rzeczywiście będzie teraz działać. A do tego zamówiłem trzy ogromne ćwieki, zablokowane i załadowane. Więc przetestujmy to na czymś przeskalowanym. Okej, stracił głowę. To jest wyrzutnia pocisków, tania część LEGO, która zawiera wewnątrz sprężynę i dzięki temu może wystrzeliwać specjalne długie rzutki na całkiem przyzwoite odległości. Ale najlepszą cechą tego elementu jest to, że można je układać razem. Więc twój chłopak poszedł na Bricklink i kupił ich czterysta dziewięćdziesiąt siedem. Okej, dosłownie zmaksymalizowałem zamówienie, więc właściciel powinien być teraz bogaty. I powód, dla którego kupiłem je w tak ekstremalnej ilości, jest przetestowanie, czy mogę strzelać nimi wszystkimi w tym samym czasie. Więc spędziłem pół godziny układając wszystkie czterysta osiemdziesiąt w jedną ścianę. Okej, to wygląda tak satysfakcjonująco. Teraz, po załadowaniu wszystkich rzutek, na trzy, dwa, jeden, w końcu jesteśmy gotowi wystrzelić je wszystkie w tym samym czasie. Dobra, nikt nie przeżył. Następną bronią, którą odtworzę, jest katana. Używam wielu tych sprężynowych strzelanek, ponieważ mają ładną teksturę i dają złudzenie, że jest to super ostry miecz. Wyrzeźbiłem też ładną rękojeść, więc trzymanie go jest całkiem satysfakcjonujące. Trochę się chwieje, ale z daleka wygląda niesamowicie. Pamiętam, jak oglądałem program telewizyjny, w którym testowano broń na manekinach balistycznych. Więc zrobiłem ten miękki blok z galaretki. I przetestujmy na nim katanę. Dobra, w pewnym sensie rozumiem, dlaczego używają metalu do mieczy. Tak naprawdę to nie przeszło, więc wyszedłem na zewnątrz, żeby przetestować to na czymś bardziej miękkim, jak arbuz.
I faktycznie przeszedł prawie do połowy. Mniam. Inną bronią LEGO, którą można zbudować, jest ten prosto wyglądający pistolet. Ma rączkę, którą obracasz, co obraca koło zębate, aby automatycznie strzelać. Jedynym ograniczeniem jest to, jak długi jest twój pas sprężynowych strzelanek. Nie będę kłamać, mój jest dość długi. Jest ich ze sto. Więc przetestujmy to. Okej, to jest całkiem satysfakcjonujące. A tak dla zabawy zrobiłem też wyzwanie, by nie mrugać. To wygląda całkiem zabawnie w zwolnionym tempie. Okej, do następnej broni wezmę kilka opalonych cegieł. I co my tu mamy? Zamglony pistolet. Naturalnej wielkości broń, która wygląda jak oldschoolowy pistolet, ale z duszą hot doga. Teraz sprawdźmy, czy to faktycznie działa. W rzeczywistości można go przeładować prawdziwą parówką. Wow, to jest naprawdę smaczne. Ale mam dla niego idealne zastosowanie. O mój Boże, to jak kanibalizm. Następnie zbudujmy broń z gry, takiej jak Minecraft. Muszę tylko umieścić wszystkie niezbędne materiały na stole rzemieślniczym. I voila! Okej, ten jest za mały, więc będę musiał użyć jeszcze kilku cegieł i płytek. Po kilku nieudanych próbach w końcu zbudowałem sobie miecz LEGO Minecraft. A tak przy okazji skończyły mi się płytki w odpowiednim kolorze, więc zamiast nich użyłem tych. Przepraszam za to. Teraz sprawdźmy, czy pęknie, gdy ją podniosę. O cholera. Więc po wzmocnieniu go dodatkowymi płytami na spodzie spróbowałem ponownie. I nie ma mowy, to działa. Dobra, ten już wygląda dobrze. Jest bardzo ostry, więc trochę niewygodnie się go trzyma. Ale tak czy inaczej, przetestujmy, jak silny jest. To dało mi pomysł na stworzenie zaczarowanej wersji miecza z Minecrafta. Ten błyszczący. Więc poszedłem i kupiłem trochę folii, ostrożnie przykleiłem ją do mojego miecza i teraz mam dosłownie Rolls Royce'a mieczy w ręku. A teraz chwila, na którą wszyscy czekaliście. Przetestuję zwykły diamentowy miecz kontra ten zaklęty. Dobra, Minecraft jest życiowo dokładny. Zaklęty miecz jest silniejszy. Czekaj, chyba coś słyszę. To jest pistolet Nerf. Zabawkowa broń, która strzela tymi małymi, miękkimi kulkami. I muszę powiedzieć, że zabawa taką bronią jest zawsze satysfakcjonująca. Ale dzisiaj idziemy z tym mega. Buduję największy na świecie pistolet Nerf z klocków LEGO, zaczynając od rzutki. A ta rzecz jest ze sto razy większa niż zwykła. Następnie złożyłem sam pistolet z tych gigantycznych klocków Duplo. W porządku, wypróbujmy to na tych plastikowych kubkach.
A teraz prawdziwy test. Jak daleko to może się posunąć? Tak, tak właśnie myślałem. Kolejną bronią jest bumerang. Więc poszedłem do lokalnego sklepu z zabawkami. Kupiłem jeden dla odniesienia i zobaczmy, czy uda mi się go złapać. Dobra, myślę, że potrzebuję na to więcej miejsca. Wyjdźmy na zewnątrz i po kilku próbach prawie udało mi się go złapać. Teraz udajmy się do jaskini i załadujmy jej wersję LEGO, używając kilku kątowych płyt i płytek. Wyglądają bardzo podobnie, więc czuję się pewnie z moim bumerangiem LEGO. Teraz zobaczmy, który lepiej lata.
That kind of hurted me though.
LEGO czy prawdziwy? I spróbujmy go złapać. Och, nie ma mowy. Jest zepsuty. Kolejną bronią, którą chcę odtworzyć, są szpony Wolverina. LEGO faktycznie ma je w skali minifigurki, ale zróbmy je naturalnej wielkości. Więc użyłem kilku płyt i tych fajnie wyglądających metalicznych serowych zboczy do zbudowania kolców. I wkrótce miałem w rękach dwa ostre pazury. Natychmiast wyszedłem na zewnątrz, aby je przetestować. Najpierw zobaczmy, czy potrafią przebić balon. Okej, to sukces. Przejdźmy dalej. Następnie chciałem szturchnąć tę ogromną galaretkę, która siedziała w mojej lodówce. O mój Boże, to jest takie satysfakcjonujące, ale potem znalazłem najlepszy sposób na ich wykorzystanie. Tak, nadszedł czas na ostateczną akcję pieszczot. W porządku, teraz coś budujemy z super dziwnego filmu, który oglądałem zeszłej nocy. Nawet nie pamiętam nazwy, ale LEGO ma do niego zestawy. Więc zamówiłem tę ogromną gwiazdę śmierci i właśnie dotarła. Ale kiedy otworzyłem pudełko, co do cholery, chłopaki, dlaczego jest taka mała? O mój Boże, zamówiłem duży ten i zapłaciłem jakieś trzydzieści dolców. Dlaczego to mi się ciągle przytrafia? W każdym razie spędziłem pół godziny na budowaniu tej mini gwiazdy śmierci. Jest mała, ale wygląda fajnie. Jest nawet mała scena, w której Darth Vader walczy z Luke'em Skywalkerem. Ale jeśli znasz film, wiesz, co stanie się później. Dla następnego web znalazłem ten ogromny karabin maszynowy napędzany silnikiem i wiedziałem, że muszę go kupić. Więc po zmarnowaniu sto pięćdziesięciu dolarów zacząłem go budować. Czekajcie, chłopaki! Właśnie zdałem sobie sprawę, że jest ledwo posortowany. To jakieś dwa tysiące kawałków i musisz zbudować to wszystko naraz. W każdym razie po zmarnowaniu sto pięćdziesięciu dolarów i prawie sześciu godzin w końcu zbudowałem tę bestię. I mogę śmiało powiedzieć, że nigdy nie zbudowałem niczego tak dużego. Pistolet jest napędzany silnikiem, wystrzeliwuje dziesięć pocisków na sekundę, ma statyw zapewniający stabilność i zaawansowaną lunetę. A kiedy go trzymasz, naprawdę zaczynasz wyglądać cool. Okej, przetestujmy to. Okej, poradził sobie z kurczakami całkiem nieźle. Zwycięzca, zwycięzca, obiad z kurczaka. I ciągle widzę tych youtuberów testujących potężne pistolety na patelniach. Więc zróbmy to samo, ale w LEGO.
Okej, wow, trafiliśmy przez jakieś siedem patelni. Myślę, że w skali minifigurki to jest całkiem udany wynik. I w końcu nadszedł czas na przetestowanie wszystkich broni w prawdziwej walce. Skoczyłem więc do samochodu i udałem się na lokalne pole paintballowe. Sprawdź to! Mają nawet czołg. To miejsce to ogromne pole bitwy z drewnianymi przeszkodami, beczkami, och, i cholerny koń trojański, małymi kryjówkami, a nawet katapultami. Ale centralnym punktem jest ten ogromny drewniany zamek naturalnej wielkości. A dziś to wszystko jest nasze. Na pierwszą rundę dałem każdemu zimną broń. Mieliśmy katanę, miecz z Minecrafta, bumerang i szpony Wolverina. Wypowiedzcie się w komentarzach, kto wygra, rozpocznijmy walkę. Ale szczerze mówiąc, nie byłem zaskoczony, kiedy zaczarowany miecz z Minecrafta okazał się najlepszy. A tak, przy okazji, to jest Dave. Warto go zapamiętać, tak tylko mówię. Następnie runda Battle Royale. Ukryłem wszystkie bronie w losowych miejscach na polu bitwy. Zasady były proste. Znajdź swoją broń i zlikwiduj wszystkich pozostałych. Pierwsze kilka minut było chaotyczne. Wszyscy biegaliśmy dookoła, starając się cokolwiek znaleźć. Ale gdy tylko Dave znalazł swoją broń, wiedziałem, że sprawy przybiorą szalony obrót. Wtedy Jake znalazł karabin maszynowy i czułem się, jakby wynik był już przesądzony. Zacząłem biec jak maniak, by pozostać przy życiu. Potem, kiedy myślałem, że już po mnie, ekskluzywna strzelanka dosłownie spadła u moich stóp jak zrzut z samolotu. Ale oczywiście był zepsuty i kompletnie bezużyteczny, więc moje szanse nie wyglądały dobrze. Tutaj zaczęła się prawdziwa walka. Dave wyczołgał się ze swojej kryjówki i Jake, uzbrojony w swój karabin maszynowy, likwidował ludzi na prawo i lewo. Zdjął nawet Patryka. Ale Jake zapomniał zrobić czegoś ważnego. Miał tylko dwadzieścia pocisków. Wkrótce skończyła mu się amunicja i został bez broni. Znikąd nadleciał Dave i zaczął zdejmować wszystkich, łącznie ze mną. A kiedy zabrał się za Jake'a, wiedziałem, że Jake jest skazany na zagładę. I tak po prostu Dave wygrał drugą rundę. Ale czekaj, to nie wszystko. Trzecia i ostatnia runda. Wymyśliłem epickie wyzwanie w ostatniej chwili. Pistolet do paintballa kontra broń LEGO. Wręczyłem Jessice pistolet do paintballa i dałem moim chłopakom najlepsze pistolety LEGO, jakie mieliśmy. Wspięliśmy się w górę kanionu, wspięliśmy się na zamek i przygotowaliśmy się do ostatecznego starcia. Jedna dziewczyna z pistoletem do paintballa kontra czterech facetów z pistoletami LEGO. Jak myślisz, kto wygra? Zaczęliśmy całkiem mocno. Nasz plan? Trzymać się prosto i czekać, aż do nas podejdzie. Uznaliśmy, że przynajmniej jedno z nas trafi ją, zanim ona dopadnie nas. Ale stary, poważnie nie doceniłem tego pistoletu do paintballa. Już po kilku strzałach, które mnie minęły, byłem przerażony. Przygwoździła mnie pierwsza. Moi ludzie próbowali przekraść się dookoła zamku, by ją oskrzydlić. Myśleli, że mają solidną strategię, ale Jessica zmiotła ich tak szybko. I tak po prostu wygrała rundę w całej grze. Okej, chłopaki, dzięki za pozostanie. Oto Jessica z nagrodą w wysokości stu tysięcy dolarów. Całkowicie na nią zasłużyła.
Dzisiaj będę testował LEGO w porównaniu z podróbkami, wykonując różnego rodzaju szalone eksperymenty. A na koniec dowiem się, czy trafią one na ścianę sławy, czy do holu wstydu.
Przeszukałem więc internet w poszukiwaniu tanich podróbek LEGO i znalazłem ten super sportowy samochód z sześcioma złotymi kołami. Natychmiast go kupiłem, ale tak naprawdę posiadam prawdziwą wersję LEGO. Ten ma tylko cztery koła, a drzwi otwierają się jak w zwykłym samochodzie, a w bagażniku ukrywa się policjant. Możemy faktycznie przetestować LEGO kontra podróbkę. Przetestujemy wytrzymałość, śmiertelność i szybkość. Rozpocznij pierwszy test. Sprawdźmy, jak poradzą sobie z upadkiem. O, to był paskudny upadek. Żaden z nich nie odniósł większych obrażeń, z wyjątkiem tych kilku kawałków, które się rozpadły, więc dałbym im pięć gwiazdek. Kontynuuj test zderzeniowy. Umieściłem na ścianie cel, do którego będę wystrzeliwał samochody, ale najpierw wypróbujmy to z minifigurką. Policjant mówi, o, wykorzystałem więc moje umiejętności Angry Birds i wystrzeliłem w niebo prawdziwy samochód LEGO. Uch. Potrzebuję drugiego ujęcia. Proszę. Jak widać, odbił się tak wysoko, że dosłownie większość części poleciała, ale przynajmniej koła wciąż tam są. A teraz dla podróbki... Wow! Jest trochę uszkodzeń z przodu, ale nadal może jeździć. Nawet z brakującymi częściami. Ale czeka. Nie jestem usatysfakcjonowany, więc przetestujmy ich limity naprawdę. Starcie twarzą w twarz. I czy potrafią wbić gwóźdź? Albo udźwignąć ciężar osiem kilogramów? Może przetrwają grę w dodgeball i strzelaninę. Rozpocznij test prędkości. Światła zgaszone i ruszamy. Wygląda jak na prawdziwym torze wyścigowym. Aby uczynić to jeszcze większym wyzwaniem, samochody muszą przejechać przez rampę i wykonać akrobację. Od dwunastu kilometrów i wspinając się do szesnastu i zero, wow, on jedzie tak szybko. Chłopaki, on dosłownie stracił oponę. Nawet tego nie zauważyłem. Nie mogę uwierzyć, że stracił kolejną. Papa! Jego opony nie radzą sobie z prędkością, więc jest do bani. Teraz czas na podróbkę. Jedzie sto osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, ale to tylko osiemnaście zero kilometrów na godzinę w rzeczywistości, więc nie jest nawet tak szybki. Ups, jedna opona spadła, ale musimy ją odłożyć, ponieważ nie zrobiliśmy jeszcze ramp prędkości. Wow, potrzebujemy tego skoku w zwolnionym tempie. Cóż, zdecydowanie zawiedli, ale przynajmniej mam teraz satysfakcjonującą zabawkę do kręcenia. Wiesz co? Chcę zobaczyć, czy mogą polecieć na księżyc. Dosłownie zrobił salto w tył. No i proszę. W końcu doprowadziłem samochody do ich maksymalnego limitu. Biedna podróbka przeszedła tak wiele, więc powiedziałbym, że zasługuje na miejsce na ścianie sławy. Kolejny zestaw oparty jest na jednym z najlepszych filmów Pixara. Odlot.
Ma to, to i to, a także dwie minifigurki, które nie do końca wyglądają jak w filmie. Ale jeszcze bardziej interesujące w tym zestawie jest to, że twój człowiek ma oryginalny dom LEGO z zestawu Odlot i zapłaciłem za niego pięćdziesiąt dolarów. Dzięki temu możemy w końcu przetestować podróbkę kontra LEGO. Najwyraźniej minifigurki LEGO są ładniejsze. Zestaw LEGO jest większy i ma kilka funkcji do zabawy. Ale co, jeśli powiem ci, że to wszystko nie ma znaczenia, ponieważ LEGO nie może zrobić tego? Tak, to jest całkiem satysfakcjonujące. A co może zaoferować LEGO? Ale leci tylko dwa cale. Czy balony mogą wznieść się wyżej? Przetestujmy to. Jak myślisz, ile balonów potrzebujemy, aby ten dom latał? Tak, to naprawdę działa. Wow, to wygląda naprawdę imponująco. Jest tak daleko? Mam tu fajerwerk, który wyśle pierwszą minifigurkę na Księżyc. Życzę powodzenia w misji, kapitanie. Do nieskończoności i jeszcze dalej. Ła! Czekaj, czy ona nie potrzebuje rakiety, żeby przetrwać w kosmosie? Trzymaj się, kolego, mam cię. Natychmiast więc zamówiłem tę rakietę. Jest dostarczana z tak wieloma częściami, że po skonfigurowaniu zdałem sobie sprawę, jak wysoka jest ta rzecz. Zastanawiam się, czy jest tego samego rozmiaru co banan. Uff! Teraz sprawdźmy, jak wysoka jest w skali minifigurkek. Więc ta rakieta jest tak wysoka jak osiemnaście minifigurek. Jest również wyposażony w bardzo satysfakcjonującą rękę robota, która się obraca. I te całkiem szczegółowe silniki. Fajne w tym zestawie jest również to, że jest to kopia prawdziwej rakiety Saturn pięć, która wyniosła pierwszego człowieka na Księżyc. To jeden mały krok dla człowieka. Wyobraź sobie, że pierwsze lądowanie na Księżycu miało miejsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Hashtag przyziemienie na Księżycu. Tak więc ta podróbka rakiety kosztowała sześćdziesiąt dziewięć dolarów. Ale mam też tę rakietę LEGO, która również kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dolarów. Jest dosłownie taka malutka. Teraz rakieta LEGO pochodzi z zestawu Creator, w którym można zbudować trzy różne rzeczy. Rakieta otwiera się tym wnętrzem, które nie jest zbyt imponujące, ale najlepszą rzeczą w tym zestawie jest to, że astronautka jest damą. Prawdziwe pytanie brzmi, która z rakiet jest w stanie polecieć, by uratować naszego drogiego przyjaciela? Przetestujmy to, przyczepiając do nich prawdziwe rakiety. Zaczynając od podróbki rakiety. Uwaga, mistrzowie budownictwa, zostawcie ten pokaz profesjonalistom LEGO. Nie próbuj tego robić w domu, jeśli nie chcesz stracić punktów drip. Rozpoczęcie testu lotu. trzy, dwa, jeden. Wystrzał. Uch, to było antyklimatyczne. Dosłownie boli mnie oglądanie tego ponownie.
A teraz rakieta z klocków LEGO. Jestem naprawdę ciekawy, jak to się skończy. Wydaje mi się, że rakiety powinny lecieć w górę, a nie w dół. Obejrzyjmy powtórkę. Dosłownie zrobił salto w tył. Niezły wyczyn. Cóż, nasze rakiety nie potrafią latać, więc nasza minifigurka będzie musiała wrócić na dół o własnych siłach. Mogę potrzebować pomocy Elsy, żeby rozmrozić ten lód. Cóż, większość elementów jest nadal prawie nienaruszona. Powiedziałbym więc, że ta podróbka nadal zasługuje na to, by znaleźć się na ścianie sławy. Szukam. Jako następny produkt pokażę Ci podejrzaną magiczną sztuczkę. Zgadza się, mam podróbkę Among Us, którą kupiłem za dwadzieścia pięć dolarów. Jakość elementów jest po prostu horrendalna, a kolory wyglądają tak inaczej niż w grze, że jest mi po prostu smutno. Co gorsza, jest mnóstwo naklejek. Ale zdałem sobie sprawę, że naklejki sprawiają, że zestaw jest lepszy, co jest w rzeczywistości rzadkim przypadkiem. Myślę, że to bardzo podejrzane, że postacie mają swoje dziecięce wersje. Ogólnie rzecz biorąc, potrzebowałem większego i lepszego zestawu, a potem znalazłem to za trzydzieści dolarów, tylko pięć dolarów drożej. Jak widać, baza jest większa i lepsza. Jest wiele szczegółów i kolorów. Najfajniejsze jest to, że faktycznie można przesuwać rzeczy, więc naprawdę kończysz zadania jak w grze. Możesz nawet dostosowywać postacie, co jest bardzo ważne w grze. Słuchajcie wszyscy, waszym pierwszym zadaniem jest naprawienie tych przewodów. Dobra, to było gładkie zabójstwo, ale nie może uciec, ponieważ nie ma otworów wentylacyjnych. To wymaga nadzwyczajnego spotkania, ale nawet przy tak drogim zestawie wciąż były pewne problemy, takie jak te elementy grilla, które nawet nie pasują, co jest naprawdę głupie. Nadal jednak uważam, że jest to fajniejsze niż podróbka S U S. Ten jest do niczego. A lepsze podróbki trafią na ścianę sławy. Uuu, myślę, że mimo wszystko powinien znaleźć się w hali wstydu. Następny zestaw, który kupiłem, sprawi, że twój młodszy brat będzie zazdrosny, ponieważ jest to zestaw Deluxe Mobilna Stacja Szpiegowska do zbudowania Ryan's World. To miał być bardzo fajny zestaw szpiegowski, ale im dłużej wpatruję się w oczy tego minifiga, tym bardziej robi się przerażający. Więc oczywiście musiałem go kupić. Po zbudowaniu otrzymasz jedną ciężarówkę, dwa motocykle i trzy minifigurki o przeklętym wyglądzie. Ciężarówka ma duże koła, reflektory, ogromny wzmacniacz sygnału radiowego na górze, dzięki czemu możesz szpiegować swoją dziewczynę i wiedzieć, kiedy cię zdradza. To znaczy, jeśli. Najwyraźniej te minifigurki mają być agentem Ryanem i szpiegowską pandą. Nie wiem, kim jest ten drugi gość, ale przypomina mi Pepe Żabę, więc będę go tak nazywał. Agent Ryan i Spy Panda mają własne motocykle z super oczywistym logo super szpiega z przodu. Rozumiemy, chłopaki. Jesteście super szpiegami. Wygląda na to, że Pepe Żaba prowadzi ciężarówkę. To ma promować kreatywną zabawę dla dzieci, więc symulujmy zachowanie dzieci. Pierwszą rzeczą, jaką dziecko zrobiłoby z nową zabawką, zniszczyłoby ją. Więc bazgrałem na ciężarówce i ozdobiłem ją. Pięciolatek jest teraz szczęśliwy. Ponadto te motocykle mają być super szybkie, aby dogonić złoczyńców. Więc przetestowałem je na bieżni, ale ciągle przewracały się na jedną stronę.
Zamiast tego wypróbowałem ciężarówkę szpiegowską. To jest jeden kilometr to jest sześć kilometrów i ła, to jest szesnaście kilometrów. W końcu Pepe Żaba dostaje najfajniejszą przejażdżkę innych rzeczy, które zrobiłyby dzieci. A teraz patrzysz na pracę pięciolatka. Szczerze mówiąc, jestem zaskoczony, że nadal jest dość wytrzymały, więc myślę, że to będzie hala wstydu. Dla mnie to wciąż nie. Następny zestaw, który kupiłem, jest naprawdę wyjątkowy. Nazywa się Laserowe Kołki i jak widać w ich reklamie, mają mieszankę przezroczystych cegieł i cegieł ze światłami w środku. Wszystko za trzydzieści dolarów. O oh yeah, to takie satysfakcjonujące. Ponieważ jest to konstrukcja pięć w jeden, zacząłem od samolotu. Zobacz, jak ta rzecz dosłownie świeci. Wszystkie światła działają, co jest naprawdę imponujące. Nadszedł czas na test w locie. Zastanawiam się, dlaczego LEGO nie robi takiego oficjalnego zestawu. Zdecydowanie kupiłbym coś takiego, gdyby nie była to podróbka. Teraz chcę wypróbować tę minifigurkę w super szybkim trybie. Światła łatwo odpadają, gdy samolot się rozbija, więc jest to bezużyteczne. Ale chcę sprawdzić, który z nich jest jaśniejszy. Latarka czy ten laserowy kołek. Czuję, że coś się porusza. Ponadto są tylko instrukcje dla jednej wersji, więc nie wiem, jak zbudujemy pozostałe wersje. Chyba po prostu musimy to zrobić. Kalambur nie jest zamierzony. Ogólnie rzecz biorąc, trzy piorunochrony to za mało, ale jest całkiem fajny za trzydzieści dolarów ze wszystkimi działającymi światłami, więc zdecydowałem, że powieszę go na Boże Narodzenie. Na razie trafia na ścianę sławy. Następnym produktem, który chcę wam pokazać, jest Vatos, który kupiłem za dwadzieścia pięć dolarów i jest to dość ekstremalny przykład podróbki, ponieważ jest to jeden do dwudziestu pięciu C D Projekt Mecha. Można ustawić go w wielu pozach, jego palce mogą się zginać, a on sam ma całkiem fajne funkcje, takie jak koła i blastery oraz balon na gorące powietrze na plecach. Ale tak naprawdę nie można się nim bawić, ponieważ części po prostu odpadają. Ten zestaw byłby kompletną porażką, gdyby nie ten jeden ważny szczegół. To dwadzieścia pięć w jednym. I bez względu na to, jak bolesne to będzie, muszę wypróbować je wszystkie. Więc przygotuj się, bo zamierzam zbudować koparka, chwytak do drewna, dźwig, pojazd górniczy, mikser, spychacz, wózek do pchania kamienia, walec, wózek widłowy, wiertnica, kombajn chodnikowy, pojazd budowlany. Ale mam jeszcze jeden problem z tym zestawem. Po zbudowaniu wszystkich pojazdów bardzo trudno jest stworzyć robota, ponieważ elementy nie są posortowane. Ach tak, kupiłem też ten zestaw Transdino, cokolwiek to znaczy, który miał te sześć małych dinozaurów w środku. Najwyraźniej wszyscy mają jakieś moce. Podobnie jak T-Rex może pluć ogniem, a pterozaur może podgrzewać rzeczy. O tak, fajnie! Pamiętasz Mighty Morphin Megazord? Cóż, to jest jak wersja dinozaura. Można z nich zbudować jedno wielkie Transdino. Montaż epickiej walki za trzy, dwa, jeden. Tak, tak to wygląda według twoich rodziców. Szczerze mówiąc, lubię te dinozaury, ponieważ mają silniejsze postacie, a ten mech nie jest moim bratem.